Wiecie, bo moje koleżanki powiedziały, iż łysi mają ostry temperament.
Co to znaczy, że mają ostry temperament?
Mm, są po prostu lepsi w łóżku.
Proszę pana, to jest długi subject i ja teraz pracuję.
Czy ja zauważam łysych?
Tak.
Hmm.
Bardzo zakompleksieni. Mężczyzna łysy ciągle marzy o pięknej czuprynie. On tak nie marzy, proszę pana, o Porschu czy Korwecie. Nawet powiedziałabym, nie marzy tak bardzo o pięknej dziewczynie, jak marzy o pięknej, bujnej fryzurze.
Mam bardzo dużo takich klientów, którzy bardzo dbają o to, żeby wyglądać nadal bardzo dobrze.
Czy nawet jeżeli są półłysi, tak?
Półłysi oczywiście.
A czy są e, zakompleksieni bardzo?
A muszę powiedzieć, że różnie to bywa. <laughs> Raczej tak, ale, ale ja ich raczej staram się wszystkich od kompleksów pozbywać, bo najczęściej im to wszystko pasuje, słowo daję.
Przychodzą tacy, którzy usuwają sobie włosy.
Proszę pana, przychodzą dużo łysych mężczyzn przychodzi i to są właśnie przeważnie łysi mężczyźni, dlatego że łysy mężczyzna ma zazwyczaj nadmiar włosów na ciele. Natomiast nie ma wystarczająco włosów na głowie. I tacy mężczyźni zazwyczaj mają bardzo dużo włosów na ciele, na klatce piersiowej czy na plecach i bardzo dużo na uszach, na nosie. Mają takie, no jak to można powiedzieć po polsku, takie burzliwe e, brwi mają takie.
A podobno y, kobiety bardzo to lubią, jeżeli mężczyzna jest owłosiony.
Proszę pana, kobiety lubią mężczyzn owłosionych?
Absolutnie nie myślę tak. <laughs> Przepraszam bardzo, ale mam klienta. <laughs>
Podobno coraz więcej łysych jest na świecie. Podobno w ogóle za dziesięć czy dwadzieścia lat owłosienie na męskich głowach zaniknie i będą tylko łysi.
Nie straszcie, bo stracę pracę. <laughs> A?
Mają włosy czy nie mają?
Znaczy trzeba przyznać, że większość mężczyzn, no tak już po dwudziestym piątym roku życia niektórzy naprawdę nie mają włosów, to znaczy nie tam może na całej głowie, ale góra, góra raczej jest łysa.
Tacy młodzi mężczyźni, którzy chodzą do health club, oni golą ciało. Całe ciało golą. Zwłaszcza w Ameryce owłosienie ciała, takie nadmierne owłosienie ciała nie za bardzo jest przyjęte. Mężczyźni, którzy pozują z tymi, y, znaczy się y, bodybuilders, to ci, co mają te muskuły takie y, do pokazania, to też golą, golą całe ciało. No ale to zawsze idzie w parze, proszę pana, y, łysina, jak to mówią, z owłosieniem.
Ten, który ma włosy po bokach lub, yy, lub po prostu z tyłu, to nie jest łysy. Łysy jest łysy.
W notatniku naszej koleżanki znajduje się jeden łysy. Dzwonimy do łysego. Halo, halo?
Halo?
Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Dlaczego mówią o tobie łysy?
A skąd pan wie, że ja jestem łysy?
No bo tak, tak piszę w notatniku y, łysy i numer i dzwonię. A dzisiaj, dzisiaj rozmawiamy o łysych.
Proszę pana, no trafił pan znakomicie. Łysy to jest moja ksywa z młodych lat. Proszę pana, już w wojsku mnie wyszli włosy, a potem, kiedy zacząłem takie bujne życie, bo chłopaki, bo takie różne sprawy, trafiłem do więzienia i tam tą ksywę podtrzymali. Ale proszę pana, bo było tak, myśmy chodzili na te akcje, takie włamania i chłopaki mieli te kominiarki, a ja stałem na czujce jako młody chłopak, padał mnie deszcz, bo zawsze takie akcje robi się podczas deszczu i myślę, że pod wpływem wody deszczowej wyszły mnie włosy, co miało swoje dobre i złe strony, bo mogłem zakładać perukę, a oni tego nie mogli.
Koleżanki twierdzą w, w, w radiu, twierdzą, że łysi są bardziej męscy od e, tych z czuprynami.
Proszę pana, jest to całkowita prawda. Łysy mężczyzna jest usposobieniem mężczyzny, bo wszystko najgorsze, co w sobie ma, dawno mu wyszło. Moja żona, szósta z kolei, twierdzi, tak jak poprzednie, że jestem prawdziwym mężczyzną. No, troszeczkę jest problem, jak jest ciemno, bo wtedy można się pomylić i kiedy mnie całuje, to ja czasami nie w tą część ciała. Ale ogólnie ja twierdzę i podtrzymuję, że mężczyzna łysy jest prawdziwym mężczyzną, proszę pana. To jest Superman. To nieprawda ten Superman, co go z włosami pokazują. Prawdziwy Superman to jest mężczyzna. Dla mnie, proszę pana, był takim, takim y, y, tym głównym łysym Kojak, panie. To był prawdziwy chłop.
Ale niektórzy twierdzą, że łysi nie marzą o Porschu, nie marzą o korwecie, nie marzą o dziewczynie, tylko marzą o bujnej czuprynie.
Proszę pana, nieprawda. Są tacy, którzy chodzą, płacą, wszczepiają, potem żałują tych pieniędzy. Mężczyzna łysy jest, proszę pana, prawdziwym mężczyzną. Niektórzy marzą, żeby wyłysieć. Mnie wcześnie włosy wyszli, wcale ich nie chcę, proszę pana. To jest mój największy atut. Łysina.